Witam wszystkich, z tej strony Kataku, to jest pierwszy dzień maratonu z ciekawostek Pokemon. Będzie to działać na takiej zasadzie, że jeśli do północy pod filmem pokaże się określona ilość łapek, lecimy z kolejnym odcinkiem codziennie aż do niedzieli. Dzisiejszy próg na start nie jest zbyt wymagający, więc dwieście łapek pod tym filmem i lecimy z kolejnym Pokemonem już jutro. Dziś, jako że pod odcinkiem z Lunalą hardo prosiliście o jej odpowiednika z wersji Sun, to nie mogę was zawieść, dlatego właśnie teraz dowiecie się ciekawych faktów o Solgaleo. Zapraszam do oglądania. Jego kategoria to, jak nie trudno się domyśleć, Pokemon Słońce, a japońska nazwa to również Solgaleo, lecz wymawia się Sorugario, co oznacza lew słońca i jest połączeniem łacińskich słów sol, czyli słońce, oraz Leo, czyli lew. Może być również nawiązaniem do Galileusza, włoskiego astronoma, który przedstawił dowody na to, że Ziemia obraca się wokół Słońca, popierając teorię heliocentryczną Kopernika. No popatrzcie, nawet Pokemony są przeciwko płaskiej Ziemi. W głębie mierzy trzy metry czterdzieści centymetrów oraz waży dwieście trzydzieści kilogramów, czyli jest o wiele większy niż przeciętny lew. Chociaż wagi wcale nie ma jakiejś nadzwyczajnej. Ewoluuje z Cosmoema na poziomie pięćdziesiątym trzecim w wersji Sun i Ultra Sun. Jest członkiem kosmicznego trio wraz z Necrozmą i Lunalą. To jest jego Shiny. Solgaleo to duży Pokemon przypominający białego lwa. Kiedy wchodzi w swoją fazę promiennego słońca, na czele pojawia się jego trzecie oko. Futro na jego ciele lśni wtedy blado-żółtym światłem, a wszystkie pozostałe części jego ciała, z wyjątkiem nosa, stają się jasno-żółte. Znany jako bestia, która pożera słońce, Solgaleo czczony jest jako jego wysłannik. Jego ciało jest w stanie utrzymać ogromną ilość energii i świeci, gdy jest aktywne. Solgaleo jest jedynym znanym Pokemonem zdolnym do nauki ruchu Sunsteel Strike. W anime zadebiutował w odcinku czterdziestym piątym serii Sun and Moon pod tytułem Satoshi and Soshigumo Mysterious Encounter, który jeszcze nie został wyemitowany w Polsce. Zaliczył również swój gościnny występ w grze Super Smash Bros. Ultimate, gdzie można go przyzwać jako pomocnika. Solgaleo posiada najwyższą statystykę bazowego H P ze wszystkich Pokemonów stalowych. Wraz z Lunalą są jedynymi legendarnymi maskotkami głównych gier, które posiadają podstawową statystykę poniżej dziewięćdziesięciu. W jego przypadku jest to specjalna obrona. Solgaleo opiera się na motywie lwa i słońca, który jest dość popularny u kultur zachodnich i środkowo-wschodnich. W szczególności może być odwołaniem do alchemicznego lwa opisywanego jako pożerający słońce, a także związanego z metalami, biorąc pod uwagę typ stalowy tego Pokemona. Będąc nie tylko personifikacją słońca, ale także mając zdolność do przemieszczania się między wymiarami, Solgaleo może być również inspirowany okiem Ra, boginią zwykle opisywaną jako lew, będącą obrończynią słońca w egipskiej mitologii, a także mogącą podróżować do podziemi. Solgaleo jest siódmym Pokemonem opartym na lwie, pozostałe to Luxray, Entei, Pyroar oraz ich preewolucje. Przekornie, chociaż Solgaleo reprezentuje słońce, jest słaby przeciwko ruchom typu ogień. Pokédex odnosi się do niego w sposób sugerujący, że jest to mężczyzna, podczas gdy w rzeczywistości jest on bezpłciowy. Solgaleo może być porównywany z Solrokiem, ponieważ obydwoje reprezentują słońce i dzień. No i to by było na tyle, mam nadzieję, że teraz już wiecie nieco więcej o tym Pokemonie.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, aby maraton trwał dalej, oraz komentarza z propozycją na następny odcinek. Ponadto wbijajcie również na grupę Potiony Kataku oraz Discord RowLetowo. Do widzenia, dobranoc.